Zbliża się rok szkolny. Aby uporządkować przybory na biurku, przyda nam się organizer. Jego motywem przewodnim będą sowy. No bo sowa, mądra głowa, to symbol mądrości i nauki. Przygotuj sześć rolek po papierze toaletowym, kolorowe farby akrylowe, papier kolorowy, klej magiczny, nożyczki, czarny marker, ołówek, grubszy pędzel, naczynie z wodą, kawałek tektury wielkości około połówki kartki A cztery. Na początku obmaluj rolki po papierze kolorowymi farbami akrylowymi. Trzy z nich pomaluj na szaro lub brązowo. Z brązowych rolek robimy sowy. Spłaszczamy rolkę i wycinamy półkole, tworząc kształt piór przypominających uszy. Następnie z papieru kolorowego wycinamy oczy, dziób i jasny brzuszek, na którym można narysować piórka. Naklejamy te elementy na brzuch sowy. W podobny sposób robimy dwie pozostałe sowy. Wszystkie rolki nacinamy w dolnej części dookoła i odginamy powstałe wypustki.
Naklejamy rolki na brązowy karton. Trzy kolorowe rolki z tyłu, sowy mądre głowy z przodu. No i gotowe. No teraz możemy ułożyć w nich różnorodne przybory szkolne i inne drobiazgi, jakie mogą nam się przydać w nabywaniu wiedzy. Miłego powrotu do szkoły!